Hola! To co widzicie za mną to tak zwana szklana ryba na madryckim Puerta del Sol, czyli najbardziej charakterystyczne wejście do tutejszego metra. O metrze już Wam kiedyś opowiadałem przy okazji poradnika turystycznego, jednak dzisiaj pokażę Wam, że madryckim metrem podróżować można również w czasie. Zapraszam! Jeśli kiedykolwiek słyszeliście o możliwości zwiedzenia historycznej części madryckiego metra, na pewno słyszeliście o miejscu, które znajduje się za mną, czyli o stacji metra na Plaza de Chamberí. Jest to jedyna stacja w całym Madrycie, na której nie zatrzymuje się ani jeden pociąg. Żeby tu dotrzeć, musicie podejść z pobliskiej stacji Iglesia albo Bilbao. Dlaczego warto tu przyjść? Otóż dzięki pieczołowitej restauracji stacja na Plaza de Chamberí oferuje nam możliwość przeniesienia się do roku tysiąc dziewięćset dziewiętnastego, kiedy to król Hiszpanii, Alfons trzynasty, dokonał uroczystej inauguracji pierwszej linii madryckiego metra, która łączyła Puerta del Sol i Cuatro Caminos. Stację zwiedzać można w czwartki od dziesiątej do czternastej, piątki i sobotę od dziesiątej do dziewiętnastej oraz w niedzielę od dziesiątej do piętnastej. Dojście tu z najbliższych stacji metra powinno Wam zająć około pięciu minut. Jeśli jednak się zmęczycie, zawsze możecie odpocząć w jednym z pobliskich barów lub na skwerze przy Plaza de Chamberí. Zejście do stacji to podróż w czasie. Od samego początku budowa metra borykała się z problemami finansowymi. Dlatego Antonio Palacios, architekt pierwszej linii, postawił na rozwiązania skromne, ale funkcjonalne. W holu największe wrażenie robią detale, takie jak kasy, bramki, śmietniki na zużyte bilety, czy nawet cennik z ofertą specjalną dla widzów corridy. Postaci z kartonu przypominają nam historię bileterek, które zgodnie z polityką firmy musiały być niezamężne. Wszystkie korytarze wyłożono błyszczącymi białymi kafelkami. Dzięki temu wydawały się one mniej klaustrofobiczne. Ten sam zabieg miał też rozjaśnić wnętrza. Skąpane były one w półmroku ze względu na zbyt słabą moc dostępnych wówczas instalacji i żarówek. Największe wrażenie robi jednak peron, przez który wciąż przejeżdżają pociągi. Jego ozdobą są pochodzące z tej samej epoki reklamy ułożone z płytek ceramicznych. Później były już one papierowe, a kolejne warstwy naklejanych na siebie plakatów ochroniły oryginalny wystrój stacji.
W trakcie hiszpańskiej wojny domowej metro umożliwiało transport zaopatrzenia dla obrońców Madrytu, oblężonego przez siły generała Franco oraz wspierających go Mussoliniego i Hitlera. Podobnie jak kilka innych peronów, również te na Chamberí pełniły wówczas funkcję schronu przeciwlotniczego. Stacja zachowała się tak dobrze, ponieważ wyłączono ją z użytku w latach sześćdziesiątych. Nie mieściły się na niej nowe, dłuższe pociągi, a rozbudowa położonego na zakręcie peronu byłaby trudna i nieopłacalna. W latach osiemdziesiątych zamieszkiwali tu narkomani i bezdomni, którzy przechodzili wzdłuż torów już po przejeździe ostatniego pociągu. Czasem zdarzało się, że poranni pasażerowie dostrzegali w mroku ich sylwetki. W ten sposób powstała miejska legenda o madryckiej stacji widmo. Fakt ten znalazł swoje odbicie także w filmie Barrio, którego fragment nakręcony na stacji gości teraz na waszych ekranach.
En una estación fantasma habrá fantasmas, ¿no?
Es normal, lo que pasa es que la cerraron hace mucho.
Ale stacja widmo to nie jedyna atrakcja, jaką przygotował dla nas projekt Andén Cero, czyli Peron Zero. W ramach tej inicjatywy, która przybliżać ma nam historię stołecznego metra, udostępniono zwiedzającym także dawne zabudowania administracyjne madryckiego metra, wśród których znajduje się nie lada gratka dla wszystkich fanów historii, przemysłu i techniki, ponieważ pośrodku tego kompleksu znajdziecie Nave de Motores, czyli siłownię dawnej elektrowni, która zaopatrywała w prąd pierwsze linie madryckiego metra. Zabudowania, o których mowa, znajdziecie u zbiegu ulic Barcaiztegui i Valderribas. Również tutaj najłatwiej dotrzeć metrem, wysiadając na pobliskiej stacji Pacifico. Część historyczna udostępniana jest zwiedzającym w czwartki od czternastej do dziewiętnastej, piątki i sobotę od dziesiątej do dziewiętnastej i w niedzielę od dziesiątej do piętnastej.
Niewielkie drewniane drzwi nie zapowiadają tego, co zobaczycie tuż po przekroczeniu progu. Już od wejścia przytłaczają nas trzy olbrzymie silniki diesla. Każdy z nich generuje moc tysiąca pięciuset koni mechanicznych i napędza jeden z trzech olbrzymich generatorów stojących obok. Silniki zbudowano w Szwajcarii, a do Madrytu dotarły w częściach. Do ich montażu i remontów potrzebny był dźwig suwnicowy, który do dziś znajdziecie pod sufitem. Z kolei trzy machiny w głębi sali to komutatory, które przetwarzały prąd zmienny na prąd stały, używany przez kolej podziemną. W ten sposób madryckie metro uniezależniło się od niepewnych dostaw z zewnątrz. W trakcie wojny domowej była to też główna elektrownia w mieście. Uruchomiona w latach dwudziestych, generowała ona największą moc w całym kraju i funkcjonowała aż do lat siedemdziesiątych. Mimo to nie tylko silniki, ale także instalacje oraz maszyny pomocnicze przetrwały próbę czasu. Jeśli wierzyć tutejszym przewodnikom, po ostatniej renowacji są one sprawne i gotowe do odpalenia. Architektem całego kompleksu również był Antonio Palacios, który także tutaj postawił na wykończenia z białych płytek. Sama stacja metra Pacifico również skrywa pewien sekret. Odkryć możemy go tylko w soboty po wcześniejszym umówieniu. Drzwi ukryte w ścianie jednego ze współczesnych peronów prowadzą nas do oryginalnego holu tej stacji. Obsługiwała ona tę samą linię, co stacja Chamberí, jednak wybudowano ją kilka lat później. Również tu widoczna jest ręka tego samego architekta. Piszcie w komentarzach, czy znacie inne stacje madryckiego metra, które zachowały ten sam klimat.
Ostatnim przystankiem naszej podróży jest nowoczesna stacja przesiadkowa San Martin. Z okazji stulecia stołecznej kolei podziemnej jej administracja uruchomiła tutaj wystawę, w ramach której prezentuje między innymi zabytkowe składy metra. Dzięki temu podziwiać możemy wagoniki pierwotnie przewożące pasażerów między miejscami, które dziś odwiedziliśmy. Również tutaj uwagę przykuwają detale, dzięki którym dowiadujemy się na przykład, że za złamanie zakazu palenia groziła kara w wysokości pięciu peset. Wystawa otwarta jest w czwartki od piętnastej do dziewiętnastej, piątki i soboty od dziesiątej do dziewiętnastej i niedzielę od dziesiątej do piętnastej. Jak pewnie zauważyliście w trakcie tego filmiku, godziny i dni otwarcia tych atrakcji madryckiego metra są dość ograniczone. Dlatego mi nagranie tego filmiku dla Was zajęło kilka dni rozrzuconych w przeciągu całego miesiąca. Ale jeśli przyjeżdżacie tutaj typowo turystycznie i chcecie je odwiedzić, myślę, że spokojnie zrobicie to w dwa dni, czasem półtorej dnia, więc nie jest to jakiś wielki wydatek czasu ani pieniędzy, bo wszystkie te atrakcje są darmowe. Mam nadzieję, że Wam się podobało, bo faktycznie kosztowało to sporo czasu. I co? Dziękuję wszystkim za łapki, podsyłanie znajomym, komentarze i subskrypcje. Muchísimas gracias y hasta la próxima. Wszelkie informacje o zmianach godzin i warunków korzystania z atrakcji, które Wam pokazałem, znajdziecie na stronie internetowej, do której link załączę w komentarzu pod filmem.